Imprez było naprawdę sporo, bo to jest kilkadziesiąt większych i mniejszych wydarzeń kulturalnych. Cieszyły się dużym zainteresowaniem. Wprowadzone czy wprowadzane sukcesywnie od kilku lat trzy takie dodatkowe imprezy, które mają miejsce już w tej chwili corocznie właściwie się odbywają. Mam tu na myśli Środa Rap Gra, mam tu na myśli Hello Summer i rock, rockowe zakończenie lata. To są trzy takie nowe imprezy, które naprawdę ściągają do Środy nie tylko mieszkańców okolicznych, ale także wszystkich tych, którzy lubią dobrą muzykę i przyjeżdżają, żeby jej posłuchać właśnie do nas, do naszego miasta. A poza tym oczywiście stałe imprezy takie jak Średzkie Sejmiki czy Dzień Rodziny, no oraz wiele innych mniejszych i większych imprez kulturalnych powodują, że Środa, myślę, można tak powiedzieć, jest kulturalną stolicą regionu i myślę, że średzianie doceniają to, bo coraz chętniej uczestniczą w tych imprezach kulturalnych.
Wydaje mi się, że przy planowaniu takich imprez ważne jest, żeby dla każdego było coś, czyli taka różnorodność.
Tak, dobór tej oferty kulturalnej to jest bardzo istotna rzecz. Ja myślę, że my tutaj akurat w urzędzie mamy bardzo dobrych fachowców, jeśli o to chodzi, bo każdy znajdzie coś dla siebie. Przy okazji dużych imprez oczywiście jest ta strefa gier i zabaw dla dzieci, jest bardzo dużo imprez związanych z seniorami. Czy ta oferta dla seniorów jest bardzo bogata, bo wspomnę tutaj corocznie odbywającą się senioriadę już w tej chwili to też jest duża, fajna impreza skierowana właśnie do tej grupy wiekowej, ale też przede wszystkim nastawiamy się jako miasto na imprezy dla całych rodzin i to myślę jest bardzo ważne i warte podkreślenia, bo rodzina jest bardzo dużą wartością i trzeba ją promować, no i my staramy się to robić.
No, był udany i trzeba wziąć pod uwagę, że niestety w tym sezonie pogoda płatała nam psikusa, no i nie była to wymarzona pogoda na, lot, na lato, ale mimo wszystko od maja do właściwie września udało nam się zorganizować kilkadziesiąt wydarzeń różnych, gdzie byliśmy organizatorami, współorganizatorami i były to duże imprezy kulturalne i, i imprezy sportowe i mniejsze imprezy kulturalne, Lato w mieście. Także tak, z całą pewnością mogę powiedzieć, że sezon był bardzo udany, było bardzo duże zainteresowanie. No i no, należy być zadowolonym z tego, co nam udało się zrobić.
Tak, w ramach akcji Lato w Mieście zaplanowaliśmy w tym roku, zresztą nie tylko w tym roku, bo to wzorem lat, lat ubiegłych, między innymi animacje dla dzieci nad Jeziorem Średzkim, które zawsze cieszą się dużą popularnością, więc, więc myślę, że to jest fajna inicjatywa. Ponadto bezpłatne seanse bajkowe dla dzieci w kinie Baszta przez okres całych wakacji. Dofinansowaliśmy też już oczywiście któryś rok z rzędu półkolonie dla dzieci, a także to już troszkę dla osób starszych kino Plenerowe, kino pod chmurką nad jeziorem, które też przyciągnęło wiele osób, więc myślę, że oprócz tych muzycznych akcentów nie zabrakło także innych rozrywkowych dla każdego, kto był zainteresowany.